Monika Włodarczyk, witam Państwa. Zapraszam na kolejny program z cyklu Czas dla Dolnego Śląska. Dziś naszym gościem w studiu jest pani Alicja Haczkowska, przewodnicząca Wojewódzkiej Komisji do Spraw Orzekania o Zdarzeniach Medycznych. Witam serdecznie, ale zanim rozmowa w studiu z gościem, proszę o materiał filmowy.
Gdyby 11 lat temu lekarze się nie pomylili, życie Ali mogłoby dziś wyglądać inaczej. Dziewczynka jest przykuta do łóżka, bo zdaniem lekarzy miała jedynie kolkę niemowlęcą i nie wymagała leczenia.
Nie została sporządzona żadna diagnoza lekarska, żadne badania i to nie były kolki niemowlęce. Więc moje dziecko trafiło w stanie agonalnym do szpitala i na diagnozę kolki niemowlęce usłyszałam, proszę się pożegnać z dzieckiem, ma 1% szans przeżycia. I od tamtej pory przez ostatnie 11 lat walczymy o jej zdrowie.
Pani Eliza walczy też o odszkodowanie. Pomagają jej prawniczki z Fundacji Między Niebem a Ziemią. Dopiero od 1 stycznia zamiast do sądu można zgłaszać się z takimi problemami do Urzędu Wojewódzkiego. Tam obraduje specjalna komisja.
W komisji będzie zasiadało 8 prawników i 8 lekarzy i oni będą tworzyli zespoły orzekające i zgodnie z wnioskami naszych mieszkańców Dolnego Śląska, którzy takie zdarzenia zgłoszą, w ciągu 4 miesięcy te zespoły będą musiały dokonać orzeczenia.
Komisja ma być tańsza i działać szybciej niż sądy. Będzie rozpatrywać zdarzenia, do których doszło po 1 stycznia bieżącego roku. Członkowie ustalają, czy wskutek złej diagnozy, leczenia lub zastosowania nieodpowiedniego leku doszło do utraty zdrowia lub życia pacjentów.
Są wszystkie aspekty takiego bardziej demokratycznego, bardziej nowoczesnego i bardziej sprawiedliwego w moim przekonaniu angażowania odpowiednich fachowców do rozpatrywania często bolesnych spraw w odczuciu samych pacjentów.
Prace komisji są jeszcze w powijakach. Powołany na mocy ustawy o prawach pacjenta zespół ekspertów powstał w każdym województwie.
Zobaczymy, jak to realnie będzie funkcjonowało. Traktujemy pierwsze miesiące jako okres wdrożeniowy według konsultacji z innymi wojewodami. Wszędzie dopiero budujemy system.
Eksperci już czekają na zgłoszenia poszkodowanych. Maksymalna kwota zadośćuczynienia, jaką mogą orzec, to 100 tysięcy za utratę zdrowia lub 300 tysięcy złotych, jeśli pacjent zmarł. Komisja nie rozpatruje spraw, które równocześnie toczą się przed sądem.
A ja wracam do rozmowy z moim gościem, panią Alicją Haczkowską, przewodniczącą tej komisji. No właśnie, pani przewodnicząca, ciało, które działa właściwie od 10 dni. Co dziś możecie państwo powiedzieć? Czy jest zainteresowanie państwa działalnością, czy jest zapotrzebowanie na tego rodzaju doradztwo, na tego rodzaju mediację, czy może formę waszej działalności?
Komisja jest i działa w zasadzie od 1 stycznia tego roku. Ukonstytuowanie jej nastąpiło 10 stycznia, gdzie właśnie dokonano wyboru przewodniczącego tej komisji, którym ja zostałam. I również właśnie te kwestie organizacyjne zostały podjęte. Ustalono właśnie regulamin, według którego komisja będzie pracowała.
Są władze, są eksperci.
I czekamy na wnioski.
No właśnie, właśnie.
I czekamy na wnioski.
I teraz czekacie Państwo na wnioski. Jakiego rodzaju pomoc komisja ma świadczyć Dolnoślązakom? Z czym można się do Państwa udać? Błąd w sztuce lekarskiej to się tutaj pojawia jako taki podstawowy zakres działania.
Tak, rolą komisji będzie orzekanie, jak również w drugim jakby etapie tego postępowania, jeżeli ustalone zostanie, że zdarzenie, które wywołało szkodę, jest zdarzeniem medycznym, będzie pośredniczyła przy ustaleniu zadośćuczynienia czy też odszkodowania za poszkodowanego pacjenta. Pośredniczyła z ubezpieczycielem lub szpitalem, w którym to zdarzenie medyczne miało miejsce. Tu komisja jest tym organem, który w sposób może bardziej przystępny pozwoli pacjentowi na dochodzenie tych roszczeń. Przystępny, bo wnioski po prostu są przygotowane dla pacjentów, gdzie pacjent je wypełni. Oczywiście jest ta część, w której pacjent powinien i musi uprawdopodobnić, że gdzie to zdarzenie miało miejsce, jakie to zdarzenie miało miejsce i przedstawić dowody, które posiada. I również te komisje przede wszystkim dążą do tego i ustawowo są zobowiązane do jak najszybszego rozpatrzenia takiego wniosku i tu ten termin został ustawowo określony jako 4 miesiące od dnia złożenia kompletnego wniosku.
Powiedziała Pani, że pełnicie Państwo formę pośrednika między pacjentem, poszkodowanym pacjentem, który udowodni ewentualną winę podmiotu medycznego czy szpitala, a właśnie szpitalem. Czyli jesteście Państwo pewnym pośrednikiem w tych rozmowach czy w tych relacjach.
Pośrednikiem, może pośrednikiem w przekazywaniu pism, prawda, i dyscyplinowania szpitala, jak i też ubezpieczyciela do zajmowania stanowiska w zakresie właśnie tej odpowiedzialności, czy też proponowanej wysokości zadośćuczynienia i odszkodowania. Nie, komisja nie zajmuje się mediacją stawki. Komisja orzeka, czy miało miejsce zdarzenie i następnie to swoje orzeczenie przekazuje Do szpitala i do ubezpieczyciela, gdzie już jest pośrednikiem już właśnie przekazywaniu i do pacjenta.
Ale rozumiem, że pacjent spotyka się z państwem, to państwu przedstawia dokumenty.
I we wniosku też oprócz tego, że twierdzi, że zdarzenie medyczne miało miejsce, również przedstawia swoją propozycję co do wysokości oczekiwanego odszkodowania czy też zadośćuczynienia.
Mhm. Zadośćuczynienia. Czym państwo różnicie się od sądów? Bo rozumiem, że to ma być alternatywa dla długotrwałych spraw, które się toczą przed sądami, związanymi właśnie na przykład z błędem w sztuce lekarskiej. Czym w takim razie różnicie się państwo, oprócz tego, że w 4 miesiące sprawa ma być albo pozytywnie, albo negatywnie rozpatrzona?
No, przede wszystkim też no, tym, że to jesteśmy zupełnie odrębną instytucją od sądów, prawda, które zajmują się szeregiem spraw, no, zwłaszcza sądów tutaj cywilnych, rozpoznających sprawy cywilne o szerokim spektrum, natomiast komisja będzie się zajmowała tylko i wyłącznie tymi zdarzeniami medycznymi.
Mhm.
Różnimy się, że będziemy mieli i mam nadzieję lepszy dostęp do uzyskiwania tych opinii lekarskich na temat tego zdarzenia, które zgłosił pacjent. No, z uwagi na skład już tej komisji, prawda, eksperci, którzy są już, tak, będą orzekać w sprawach.
Czyli gwarantują to eksperci, którzy są jednocześnie specjalistami w swoich dziedzinach lekarskich.
Jeżeli natomiast będzie no, specjalistów niewystarczająca jakby ilość co do tutaj specjalizacji, które są reprezentowane przez członków komisji, komisja będzie miała możliwość również wystąpienia do biegłego, ale biegłego z listy krajowego konsultanta. Krajowi konsultanci również poprzez tą ustawę o prawach pacjenta zostali zobowiązani do ustalenia takich właśnie list lekarzy, z których komisje będą mogli po prostu korzystać no, i zasięgać opinii.
Jaką moc sprawczą będzie miała wydana przez komisję opinia w danej sprawie?
Opinię będzie wydawał biegły, prawda? Komisja wydaje orzeczenie.
Orzeczenie, przepraszam. Mhm.
Orzeczenie będzie stanowiło właśnie ten tytuł wykonawczy i jeżeli będzie ustalone, że zdarzenie, jeżeli pacjent zgodzi się na proponowaną kwotę zadośćuczynienia czy też odszkodowania, wówczas zamyka się całe postępowanie i pacjentowi zostaje wypłacone. Prawda? Pacjent na te są 4 miesiące
I na to są te 4 miesiące, tak? Ta komisja musi to wniosek rozpatrzyć.
tak, rozpatrzeć, tak.
Mhm.
Później postępowanie jeszcze dodatkowe jest po rozpatrywaniu wniosku. Czy to jest ten moment, kiedy jest sprawa jednoznacznie zakończona? Komisja orzeka albo o wypłacie danego odszkodowania dla danego pacjenta, albo zamyka sprawę, twierdząc na przykład, że nie doszło do...
Że nie było zdarzenia medycznego, albo może być taka sytuacja, że komisja ustala, że zdarzenie medyczne zaistniało, ale pacjent nie zgadza się na proponowaną kwotę odszkodowania czy też zadośćuczynienia. Wówczas sprawa nie będzie rozstrzygnięta i pacjent ma dalej otwartą drogę do dochodzenia tych roszczeń przed sądem.
Mhm.
Tu chciałam jeszcze powiedzieć, że to postępowanie też różni się od postępowania sądowego tym, że jest znacznie tańsze. Pacjent, składając wniosek, wnosi opłatę 200 zł. Następnie, jeżeli komisja uzna, że zdarzenie miało miejsce, wtedy wszystkie koszty ponosi bądź to ubezpieczyciel właśnie tego postępowania, bądź szpital.
Z tym, że kwoty, maksymalna kwota zadośćuczynienia, o jaką może orzec komisja, to 100 tysięcy za utratę zdrowia lub 300 tysięcy, jeżeli pacjent zmarł.
Tak.
To jest też ta różnica, która odróżnia państwa od działalności sądów, bo te mogą inne kwoty zaproponować, czy pacjent może się ubiegać o wyższe kwoty.
Tak. Od sądów, gdzie... Tak, tak.
No właśnie, i to są stawki, które są, rozumiem, ustalone. To są maksymalne stawki.
Maksymalne, tak? Maksymalne, o które może pacjent dochodzić przed tą komisją. Jeżeli pacjent uważa, że jego rozstrój zdrowia, uszkodzenie jest znacznie większe, bądź też śmierć nastąpiła, rozmiar tych szkód jest większy, to pozostaje ta droga sądowa. No to jest taka alternatywa, prawda? Jeżeli pacjent się decyduje na drogę przed komisją i to postępowanie się zakończy, no
No właśnie.
zamyka się drogę przed postępowaniem sądowym, cywilnym.
Jeżeli komisja uzna już, że pacjentowi należy się odszkodowanie, pacjent za to samo zdarzenie nie ma prawa już toczyć walki przed sądem, tak?
Mhm. Tak, i za te same szkody, które wywołało to zdarzenie na dzień złożenia wniosku.
Czy dochodzić... Mhm. Pani Przewodnicząca, teraz chciałam zapytać o kwestię, która w czwartek pojawiła się w dolnośląskiej prasie. Mówię tutaj o Gazecie Wrocławskiej, która postawiła tezę, że no właśnie, czy będzie skuteczność? Pacjenci boją się, że jeżeli komisja nawet orzeknie, że pacjentowi należy się odszkodowanie, to pojawia się z kolei problem, że szpitale się nie ubezpieczają. Czy brak ubezpieczyciela, czy brak ubezpieczenia od tego typu zdarzeń przez szpitale powoduje, że pacjent straci swoje prawa w dochodzeniu odszkodowania, o które orzecze komisja?
Mhm. Brak ubezpieczenia, czy też wyczerpanie kwoty ubezpieczenia, bo tak też się może zdarzyć przez szpital, nie stanowi żadnej przeszkody w dochodzeniu tutaj przed komisją swoich roszczeń przez pacjenta.
W ustawie o prawach pacjenta jest wyraźnie zaznaczone, że właśnie w takich przypadkach wszelkie obowiązki co do wypłaty tego odszkodowania i zadośćuczynienia przejmuje szpital i to by było z jego środków wówczas zaspokajane roszczenie.
Bez względu na to, czy zawarł umowę z ubezpieczeniem, czy podszedł do przetargu.
Bez względu czy zawarł, tak, tak.
Mhm. I jeszcze chciałam na koniec zapytać o przewidywane zapotrzebowanie. Jak pani sądzi, pani przewodnicząca, może już macie państwo pierwsze sygnały, jakie będzie zapotrzebowanie na tego rodzaju działalność, państwa działalność?
Na dzień dzisiejszy nie ma formalnie złożonego wniosku, niemniej jednak mam takie odczucie i przekonanie, że słusznym było powołanie takiej dodatkowej instytucji i myślę, że to jest właśnie taka droga, ukłon w kierunku pacjentów, prawda, których świadomość co do metod leczenia, prawda, i ich skutków jest coraz większa wśród pacjentów. W związku z tym myślę, że ta komisja będzie miała co robić.
Co robić? Myśli pani, że za chwilę pojawią się sprawy, no właśnie nawet o takie drobne kwestie, które no, może niekoniecznie decydują o ludzkim życiu, ale o błędzie w sztuce lekarskiej czy utracie zdrowia?
Myślę, że tak, z tym, że tu trzeba właśnie o tym pamiętać, że ustawa weszła 1 stycznia i dotyczy wyłącznie zdarzeń, które będą miały miejsce po 1 stycznia. W związku z tym jesteśmy na początku stycznia i na razie oby było ich może jak najmniej, prawda, tych złych, bardzo złych skutków.
I na razie czekacie państwo na skutki błędów lekarzy jak najmniej.
Natomiast faktycznie
Ale co ważne, komisja zajmuje się tymi zdarzeniami, do których doszło po 1 stycznia 2012 roku.
po 1 stycznia 2012 roku.
Zatem macie pewnie jeszcze państwo czas na to, by zalały was wnioski.
Tak, czas sprzyja też organizacji, prawda, przygotowania się na te wnioski.
Pani Alicja Haczkowska, przewodnicząca Wojewódzkiej Komisji do Spraw Orzekania o Zdarzeniach Medycznych, była dzisiaj gościem programu. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Państwu dziękuję za uwagę. Na kolejny program zapraszam za tydzień. Do zobaczenia.